What the hell? Mm. Okej, niech sobie leżą. Tu może mamy potwory z tego co... A tak. Są potwory. Okej. Miejscowi ostrzegali królową. Nie zachodzimy do Kruczej Kępy. Po tym jak Nilfgaardczycy opuści, puścili jej z dymem, zalęgły się tam potwory. Przez jakiś czas dawał im jeszcze odpór oszalały z żalu wiel wielebny Grigori, ale w końcu jego rozszarpały na strzępy. Okej. Ten szczurek jest fajny. Okej, okay, o co chodzi? Eee... Się Aha, muszę to... Okej. Czyli tak, jak tego pochłonę... Zrobimy tak. Mm. To jest sześć, czyli jakbym tego machnął. Trochę mi się oberwało, nic nie szkodzi. Czyli teraz tak. Mm, temu się oberwał, nic się nie stanie. Teraz to jest nieparzyste, parzyste, parzyste, zróbmy tak. Mhm. Nieparzyste, nieparzyste, parzyste, parzyste, kurde. To teraz zróbmy tak. Parzyste, parzyste, psiakrew. Tak. Okej. Teraz tutaj.
Jest i sto parę. Nieparzyste, nieparzyste. Hmm. Um. Hmm. Zróbmy tak. No, to było dość przejrzyste.
Jeszcze Rivia nie zginęła, póki my żyjemy.
<laughs> Yeah. Spadło na mnie nieszczęście. Ci, którzy są bez litości, zaatakowali mnie bez przyczyny. Biada wszystkim, gdyż nasze miejsce spoczynku jest odległe i błądzimy w domostwie chaosu. Dobra matko, modlę się, aby nigdy nie zgasło twe światło. Wysłuchaj mnie i powstrzymaj mych wrogów, gdy wykrzyczę twe imię. Well, whatever the hell that means. O nie! Zjedli wielebnego! No, <laughs> teoretycznie nie powinien sobie z tego robić jaj, nie? Okej, aha, tak, to jest ta droga. Eee, dobra, no to możemy z tego ruszyć na północ. Przez most jeszcze nie, z tego co kojarzę. A nie, przez most już tak. A, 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 tam jeszcze z tyłu coś jest. Mm. Hmm. Okej. Jednak nie ma. My bad. Ech, no cóż, trudno. Swoją drogą ciekawe, czy byłaby aluzja, gdybym zgarnął te, te towary od tych trupów. Teraz muszę niestety dbać o imidż.
Poznajesz okolice?
Oczywiście, pani. To ziemie Caldwellów.
Wszędzie wokół ślady wojny, a tu sielanka.
Mm. Dobra, teraz mamy obóz tutaj z lewej góry. I co my tu mamy? A w, w każdym razie Palatyna Caldwella niech żyje. <laughs> Caldwell nie żyje.
Na horyzoncie widać było zarys rezydencji zdradzieckiego rodu Caldwellów. Zmieniła się, odkąd Mewy widziała ją po raz ostatni. Dobudowano dwa nowe skrzydła, kilka ozdobnych wieżyczek, kolumnadę.
A w okna wstawiono witraże ze złotym słońcem.
Złóżmy im wizytę.
Wycedziła królowa. Podwójne drzwi otworzyły się z hukiem i stanął w nich dziedzic rodu Dragomir wraz z żoną i trójką dzieci oraz wdową po Caldwellu Heleną. Dragomir zdjął z głowy czapkę, ujawniając przy tym, że odziedziczył po ojcu skłonność do wczesnego łysienia, i klęknął na jednym kolanie.
Pani, zdrada mego ojca była bezsporna i niewybaczalna.
Rzekł młody Caldwell jednym tchem, jakby ćwiczył wcześniej tę wypowiedź.
A śmierć, która spotkała go z twej ręki, całkowicie zasłużona. Proszę cię jednak, byś nie karała synów za grzechy ojców. Pozwól mi zostać na rodowych ziemiach, a przekonasz się, że będę twym lojalnym poddanym.
Nie wierzę w ani jedno jego słowo.
Szepnął Reinhard.
Zdradzi przy pierwszej okazji.
Eee, też nie wierzę. Won!
Czemu dopiero teraz zwracasz się do mnie z tą prośbą?
Meve skrzyżowała ramiona na napierśniku.
Czemu nie posłałeś gońca, jak tylko przekroczyłam granicę kraju?
Wolałem porozmawiać osobiście, pani, a...
Bo miałeś nadzieję, że czarni jeszcze mnie pokonają. Do ostatniej chwili stałeś po ich stronie. Zaufałam raz Caldwellom. Drugi raz nie popełnię tego błędu. Macie dzień, żeby spakować dobytek i opuścić mój kraj.
Dragomir dźwignął się z kolan, otrzepał czapkę.
Po moim trupie, wasza wysokość.
Syknął.
Skoro nie chcesz mieć we mnie poddanego, będziesz miała wroga! Ludzie, do broni!
Na te słowa z domu wypadli zbrojni, a na dachu pojawili się łucznicy. Najwyraźniej Dragomir liczył się z możliwością odmowy.
No i co? Przygotował oddział, żeby walczyć... Przeciwnika w ciągu pięciu tur. No dobra. A chyba będę musiał przygotować się do tej walki. Potrzebuję punktowych obrażeń. Tak, ty uciekaj, ty nie jesteś potrzebny, ty się zostajesz, ty się przydasz. A potrzebuję więcej rzeczy do mio- A czekaj, w sumie mogę użyć tego i tego. Mm. Mm, mm, nie mam rozkazu, więc ciebie nie potrzebuję. Prędzej.
Nie pozwolę ci zniszczyć mojej rodziny!
Duma rodowa.
Mhm. Okej. Zobaczymy, co przyniesią mi oni.
Nie idziemy jeszcze na front, prawda?
Nic szczególnego.
Nie tak głośno! Oficer polityczny usłyszy.
Eee, dobra. Eee, ognia!
Chyba coś się ulatnia.
I się nie certolimy. Tylko podkładamy od razu ogień w drugim rzędzie. Chociaż w sumie. Tak. A, a, a ty i... Ogień, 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 ogień.
Uwolnię cię od twojego mieszka.
Żegnam.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Zobaczymy, co zrobisz teraz. O, poszło wzmocnienie. A, na tym polega trudność, okej. Mam ich wstrząs w ciągu pięciu tur. Trzeba to będzie rozegrać taktycznie, niestety. Hop.
W kółko to samo.
Aha.
Ech, trzeba było słuchać mojej baby.
Eee. Tak, ciebie nie potrzebuję już. Mam ogień wszędzie. Zróbmy to już tak.
Arbalest, na twój rozkaz.
Te żniwa miast żyta czarnych będziem kosić.
I jazda. Czas na mobilizację!
Pancerz ich nie uratuje.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dalej za mało.
Lyria!
A to jest już dość.
Wystarczy jeden strzał.
A, źle zrobiłem. Mogłem wyeliminować ich tym jeden wisielców. Cholera. No dobra.
Czego chcesz ode mnie?
Chęci są, a joście i no buty cisną.
Okej.
Szukasz guza?
Ojciec miał rację co do ciebie.
Mhm. Dzierzba.
Dragomir leżał na dziedzińcu, drapiąc w konwulsjach podjazd wysypany ozdobnym żwirem. Królowa kucnęła koło niego i spojrzała w zachodzące mgłą oczy.
Chciałam ci powiedzieć, że zadbam o twoją rodzinę. Wiem, że macie krewnych w Kaedwen. Wyślę ich tam. Pod eskortą i z odpowiednim uposażeniem.
Dragomir chciał coś odpowiedzieć, ale zadławił się własną krwią. Chwilę później nie żył. Królowa wstała i dała rozkaz do wymarszu. Jechała na czele pochodu, pogrążona w myślach.
No, to tego gościa mamy z głowy. Caldwellowie się wzbogacili na byciem, na byciu tymi... E, e, Boże. Na K słowo mi uciekło teraz, psia krew. E, k, nie konfidentami, tylko kolaborantami. O, wreszcie. Trzeba było skickstartować mózg. Ech, dużo tej, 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 tych pieniędzy tutaj dostaję. A może coś zbuduję w takim razie. O, ktoś ma coś może do powiedzenia. No zaraz. Najpierw nawet no, pompa z do nas już załatwiona i teraz tylko to. Raporty. List do Caldwella. Dragomirze, zdrowie dopisuję, dziękuję, że pytasz. <laughs> Co innego mnie martwi. Wiem z dobrego źródła, że Mewa opuściła Mahakamu wzmocniona krasnoludzkimi rekrutami. Podejrzewam, że może chcieć złożyć mi wizytę. Jakkolwiek absurdalnie to brzmi, w świetle ostatnich wydarzeń zacząłem opuszczać, dopuszczać myśl, że ta kretynka może jeszcze odbić Rylię i Rivię. Jak mówią, głupi ma zawsze szczęście. <laughs> W takim wypadku nie licz na łaskę. Znam ją nie od dziś i wierz mi, świat nie zna bardziej mściwej i zawistnej kobiety. Kiedy tylko usłyszę, że przekroczyła granicę, postaw ludzi w stan gotowości. Ucałuj żonę i dzieci. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. No, zobaczycie się. Gdyby Meve była faktycznie taka zawistna, to by po prostu kazała go stracić. Eee, o. Czekaj, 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 czekaj. Co to było tam za ta mikstura? To, to, to nie, nie pamiętam jej. A to? A. Spoko. Okej. To będzie chyba tyle. A tak, miałem coś zbudować. Mm, tu już jest wszystko, tu już jest wszystko, tu już jest wszystko, tu też już jest wszystko. No dobra, no to już tego nie potrzebuję, ale...
Ale ma brak mi drewna, okej. Jeszcze jak uzbieram trzy tysiące drewna, to będę mógł... Ee, Boże, gdzie są te... A to muszę odkliknąć. Pluteje. Eee, o, spoko. Wagenborg plus. Mm. Huh. Działanie dalej to samo. Coś jeszcze, jakaś jednostka jest ulepszona, czy... Tak ci. A adeptka z Aretuzy, nawet jej kurde nie mam. Dobra, weź sobie, wezmę ją z budy chociaż jedną. Chociaż nie powinien oszczędzać drewno. Na ostatnie ulepszenie. Ech. Spadamy. Czas kontynuować pochód. W sumie to taki raczej triumfalny. Eee, gdzie ja teraz jestem? W sumie... Proszę, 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 przegapiłem coś. I tu też. Dobra. A, i tutaj jeszcze muszę podejść. Więc po kolei. Najpierw podejdziemy tu. Potem podejdziemy tu. Chyba... To niech będzie, a później idziemy z tu czarnych. W sumie to chyba usunę tego, tego. Eee, halabardnika, czy jak on mu tam było. Eee, gdzie on jest? Eee, ciebie mogę wyeliminować, nie jesteś taki potrzebny. Zamiast tego może coś innego wezmę. Co my tu jeszcze mamy w ogóle? Mm. E, tak, ci stworzą piech tworzy piechurów. W sumie czemu nie? Wezmę szarych gońców. Oni są zawsze użyteczni. Get boosted lol. Eee, I jazda. Atakujemy kolejny obóz. Bitwa standardowa. Przyczajeni w ciemności Liryjczycy obserwowali w milczeniu nilfgaardzki garnizon. Patrzyli, jak gasną kolejne światła, jak cichną echa rozmów. Wreszcie, kiedy koszary były pogrążone w głębokim śnie, a na murach nie, wida- nie widać było nikogo poza pojedynczymi wartownikami, królowa dała sygnał do ataku. Czas zrobić najeźdźcom pobudkę. Ech, będę coś z tych jeźdźców? Po jednym tylko. Ty nie będziesz przydatny. Mam jedną jednostkę z rozkazami. Eee, nie, nie, nie. God damn it.
Mądry wybór.
Skoro mowa o mądrym wyborze, trzymaj.
Haha! To może zaboleć!
Wskaż mi cel.
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
Au. Co to jest? Eee... O cholera, dobra. Ehm, w takim razie odsyłamy ciebie. I wstawimy... Co, więcej ognia? Nie, bez sensu. Eee... Eee... Tego już innego mam, to wstawię drugiego. I wrzućmy jeszcze... A dobra, więcej ognia. Pyk.
Służę.
Pyk.
Uwaga na głowy!
No. I teraz mogę jeszcze coś zagrać. dziewięć H P mówisz. Um... Aha, nie mogę. Jeszcze za mało ich jest. No, wstawię ciebie w takim razie.
Ostrzegałem.
Ech, wytrzymałeś. Aha, wytrzymałeś. Nie ten. Dobra, spoko. To znaczy i tak z nimi trochę pożongluję, chłopcy i dziewczęta. Um... Spłonie? Chyba spłonie.
Nie idziemy jeszcze na front, prawda?
No właśnie. Żegnam. Do gołej ziemi. Czy ja mam jeszcze jednej gości podpowiadających ogień? Tak, mam, super. Dobrze, będę tego potrzebował. A zaczniemy od ciebie.
Bez wahania.
Aha. No to trzeba będzie ciebie e, decimatenąć.
Jak rozkażesz.
Ho, ho, ho. A, czemu to nie przeskoczył? Hmm. Okej.
Pan Jaren Nialeb Krufeir.
Nie, haba, haba, bitch.
Bogowie, chrońcie królową!
God save the queen, huh? No to lecimy. Cofnę ciebie. I teraz tak. Eee, procarz, procarz. Ogień. Procarz. Więc.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
Okej. Teraz muszę pracować nad tym, jakby to rozpie... A, w sumie... Mogę tak zrobić. Ciebie z ognia nie wyciągnę. Aha, więc będę musiał ci bardziej dosolić. A. Ściero przetrwało. No cóż. Zobaczymy, czy oberwało. No to spoko. Ułatwiona sprawa. Dobra. Do paleniska. Eee... W sumie no jeszcze tam... Nie, jeszcze spokojnie może, może trochę wystać. Weźmiemy się i wrzucimy.
Do ostatniego tchu!
P S teraz wiem, że jeżeli go cofnę, używając rozkazu, to się to nie liczy. Mhm. Okej. Raz, dwa i trzy. No, no i spoko. Szkoda, że najpierw nie zdetonowało się, bo wtedy bym miał muszę więcej trupów na koncie. No cóż. E, to jest druga tura? Tak, to jest druga tura. Teraz muszę ściągnąć ciebie.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Oj tam, oj tam. Ty.
Arbalest, na twój rozkaz.
Trzymaj. I ty.
W kółko to samo.
Koniec tury.
Raszejs! Intwe! Intwe!
A, już chciałem go cofnąć. No cóż. Ciebie cofniemy do ręki, a czy no, w sumie do talii. I zagramy. E, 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 płomień, płomień, płomień. Ciebie i ciebie. Więc tak, zacznijmy od konnego.
Chyba coś się ulatnia.
Nie, wydaje się.
Uwolnię cię od twojego mieszka.
Okej.
Hmm, wszystko nas gotowi. Hop.
Marnuje się w wojsku. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
What you gonna do about it?
O, znów na front. Raz trafiłem trepa z dwustu kroków. Szukasz guza?
Oh my my. Będzie ogień. Co tu jeszcze jest ty? Uhu.
Pancerz ich nie uratuje.
Eee, to jest czym jakiś z rozkazem koło siebie? Niestety nie. Eee, to gadam.
Trenowałem cały tydzień. Co mam sobie nie poradzić?
Nie będzie strzelania. <clears throat> Czego nie można powiedzieć o mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Lyria!
Okej. No. Boże, ale rzeź!
Nie tak głośno! Oficer polityczny usłyszy.
<laughs> Ty się oficerem politycznym nie martw.
Wystarczy jeden strzał.
Masz większe problemy. No nie wypaliło, co? <clears throat> Ej, teraz można tędy przejść. Pokaż mi mapę. A, i mogę pójść tamtędy dołem jeszcze, bo tutaj górą. Okej, spoko. Eee, dobra. Najpierw muszę się wrócić po tamten łup z tyłu, który stał z tyłu.